Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, witam serdecznie w Mocnej Rozmowie i w jedynej takiej formule w mieście, ponieważ dzisiaj dwóch gości. Pan Adam Duszyk, przewodniczący Polskiego Stronnictwa Ludowego w regionie radomskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Radom, witam panów serdecznie.
I pan Rafał Foryś, lider Konfederacji również w regionie radomskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pytanie do pana Adama Duszyka. Czy zna pan postulaty strajku rolników? Za niespełna dwie godziny rozpocznie się ten strajk w Radomiu. Czy zna pan te postulaty i czy pan się z nimi zgadza?
Znam te postulaty, zgadzam się z nimi w, w całości. To jest bardzo ważna branża dla naszego kraju. Ja już kiedyś tutaj w wywiadzie też o tym wspominałem, bo bardzo dużo czasu spędziłem w Szwajcarii i tam rolnictwo jest dotowane przez państwo w taki sposób, aby mogło być samowystarczalne i Szwajcarzy dobrze to zrozumieli. Oni w przypadku wojny czy jakiegoś kataklizmu są w stanie odciąć się od reszty świata i produkować żywność dla swoich obywateli, dla swojego narodu. My powinniśmy postawić na to samo. Uważam, że polscy rolnicy, bo jest ich już coraz mniej, mamy w tej chwili niewiele ponad milion <clears throat> gospodarstw rolnych, a spadek jest z ponad sześciu czy nawet siedmiu milionów w, kilku, w ostatnich kilkudziesięciu latach. Uważam, że państwo, polskie rolnictwo powinno dotować i wtedy nie mielibyśmy problemów, bo tak, Ukraińcom musimy pomagać, to jest kwestia oczywista, więc nie można też blokować, bo oni muszą mieć też pieniądze na walkę z agresorem rosyjskim, natomiast polskie państwo powinno zadbać o polskiego rolnika, dotując, dotując produkcję po prostu.
Myśli pan, że czekają nas takie sceny jak właśnie na Zachodzie, jak we Francji, jak w Niemczech, palenie opon i niszczenie płodów rolnych i tak dalej?
Znaczy mam nadzieję, że rząd do tego nie dopuści, bo to są bardzo proste rozwiązania, bo tak jak mówię, nie możemy nie pomagać Ukrainie, nie możemy sprzeciwiać się rozwiązaniom unijnym, które już zostały zaakceptowane i przypomnę, że przez komisarza z Prawa i Sprawiedliwości Janusza Wojciechowskiego, bo ja też przypomnę, bo ludzie o tym mogą nie wiedzieć, że inicjatywę ustawodawczą w Unii Europejskiej ma Komisja Europejska, a nie Parlament Europejski, ani nie Rada Unii Europejskiej. Z inicjatywą wychodzi Komisja i nasz komisarz z Polski nie zadbał kompletnie o polskie interesy, a taka była jego rola. Więc w tej chwili, żeby wyjść z tej sytuacji cało i obronić polskich rolników, powinny pójść ogromne pieniądze i rolnicy, ich produkcja powinna być dotowana z naszego budżetu, przynajmniej do momentu, w którym nie zakończy się konflikt zbrojny na Ukrainie.
W Sejmie przetacza się dyskusja o antykoncepcji awaryjnej, o tym, czy niektórzy posłowie są posłami. Tymczasem postulaty rolników, o których rozmawialiśmy no jeszcze za czasów ministra Kowalczyka, pozostają te same i pozostają nie, niewysłuchane. Pan Rafał Foryś.
Tak, nie są wysłuchane i nie będą wysłuchane, dlatego rolnicy dziś protestują. To są pokojowe protesty. Oprócz Radomia protest będzie także w Przytyku, gdzie po wywiadzie od razu udaje się wesprzeć rolników, ponieważ Konfederacja od samego początku zawsze jest po stronie branży rolno-spożywczej, bo to jest sektor kluczowy dla naszej gospodarki, który odpowiada za suwerenność, za bezpieczeństwo żywnościowe. A wiadomo, jak nie będziemy bezpieczeństwo, bezpieczeństwo żywnościowe będzie zagrożone, będzie także zagrożona niepodległość. My rolnictwo powinniśmy bronić, rolników powinniśmy bronić jak niepodległości. I w związku z tym zapraszam, możemy jechać nawet wspólnie, panie przewodniczący, do Przytyka, razem wesprzeć rolników. Mam miejsce w aucie, bo należy to zrobić, szanowni państwo, bo błędem jest wierzyć w to, że polityka Unii Europejskiej nagle się zmieni. Nie, to jest, to jest polityka, która jest skierowana, to jest mocne uderzenie w rolnictwo, aby to rolnictwo zaorać. Cały ten Zielony Ład i polityka klimatyczna mają doprowadzić do tego, aby te wszystkie dyrektywy nieroztropne, złe, nierozsądne, powiedziałbym ideologiczne, a nawet fanatyczne, czyli niebezpieczne, po prostu mają zniszczyć nasze rolnictwo. Plus do tego musimy zamknąć granicę z Ukrainą. Nie może być tak, szanowni państwo, że <laughs> na przestrzał wpływają produkty rolno-spożywcze i zalewają nasz kraj. Dodam, zalewają całą Europę, bo strajkuje także cała Europa. Także tu z jednej strony mamy zagrożenie z Ukrainy, ale także trzeba pamiętać o tym, że tak zwany konglomerat państw z Ameryki Południowej, czyli Mercosur, także może zagrażać bezpieczeństwu żywnościowemu całej Europy.
Czy to jest strajk przeciwko rządowi, czy bardziej przeciwko Unii Europejskiej?
To jest strajk rolników, który ma pokazać, że rolnicy tak naprawdę nie liczą na dopłaty. Oni sobie poradzą doskonale, tylko żeby im nie przeszkadzać. A ewidentnie wprowadzenie Zielonego Ładu i wszystkich przepisów z tym związanych jest, jest przeszkadzanie w produkcji rolnej. A rolnicy sobie doskonale, proszę mi uwierzyć, poradzą z produkcją rolną. Jest zabrany nam handel, nie ma już przetwórstwa, teraz biorą się za rolników.
Poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził takie restrykcyjne zakazy przewozu towarów przez granicę polsko-ukraińską wbrew prawu unijnemu. Czy obecnie rząd dysponuje w ogóle takimi rozwiązaniami? Pan Adam Duszyk.
<clears throat> No tutaj będzie bardzo duży konflikt interesów, dlatego że liczymy na ogromne pieniądze z funduszy europejskich, z funduszy spójności, ale też z K P O i, i z innych funduszy strukturalnych, dlatego no nie możemy właściwie działać wbrew prawu unijnemu. Dlatego, tak jak powiedziałem, potrzebne są inne rozwiązania, bo po części zgadzam się z kolegą z Konfederacji. Moim zdaniem w ogóle ten protest rolników nie jest wymierzony stricte przeciwko rządowi, tylko to jest takie no, rozpaczliwe wołanie o pomoc, w ogóle zwrócenie uwagi na tę sytuację, w której oni się teraz znajdują i moim zdaniem można to rozwiązać na razie docelowo zupełnie innymi środkami. Tak jak mówię, ja bym tutaj stawiał na duże dotacje, tak żeby mogli przetrwać ten trudny okres wojny na Ukrainie, bo to jest też dla nas kwestia kluczowa. Z jednej strony musimy bronić swojego rynku, z drugiej strony, jeżeli padnie Ukraina, my będziemy następni w kolejce i musimy zdawać sobie z tego sprawę. Jeżeli Amerykanie nie udzielą pomocy finansowej Ukraińcom w tym momencie, to oni muszą mieć za co kupować rakiety i broń.
Przejdźmy do spraw stricte politycznych. Dziś nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej, odwołanie obecnej przewodniczącej i powołanie nowego, nie wiem, przewodniczącego albo przewodniczącej.
Mhm.
Co pan o tym sądzi, pan Rafał Foryś?
Mhm. Jest takie powiedzenie, przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, a wrogów znajdę sobie sam. I bardzo krótko, naprawdę nie chciałbym rozszerzać tego tematu, jest dużo więcej ciekawszych tematów. Myślę, że tutaj na pewno jest zagadkowym fakt, że ta koniunkcja czasowa, która odbywa się to właśnie w tym momencie, czyli w kampanii samorządowej. Ja bym wolał porozmawiać na przykład o programie, o tym, że zarejestrowa-, udało się zarejestrować Komitet Wyborczy Konfederacja Przyjaciele. O tym chciałbym, jeśli można, powiedzieć parę słów więcej.
To kim są ci przyjaciele? Czy Konfederacja idzie sama do wyborów, czy z jakiejś koalicji?
Jest nowo, nowe logo, które, które mogę pokazać Państwu. E, symbolizuje mapkę naszego regionu, czyli Radom. E, symbolizuje węzeł, który mówi o zjednoczeniu, o sojuszu wszystkich partii, ale i stowarzyszeń prawicowych, konserwatywnych, które idą razem do wyborów. E, to miejsce, serduszko, gdzie jest nazwa dom, sygnalizuje, że to jest nasze miejsce, tu, na całym globusie Radom, gdzie musimy dbać o, o rozwój, o perspektywy dla naszego miasta. E, znacznik sugeruje nam, że i wszystkim tym, którzy wyjechali na przykład na wyspy w celach zarobkowych, żeby powrócili do naszego miasta, bo naszym zadaniem jest wszystko zrobić, aby z powrotem liczebność naszego miasta była ponad w, w skali ponad dwieście tysięcy. Konfederacja Przyjaciół to taki sojusz, który swój program opiera na trzech debatach. Pierwsza debata tramwajowa, była o niej głośno, bardzo duża frekwencja, były dyskusje, było to, czego zabrakło od wielu, wielu lat w naszym mieście, czyli dyskusja o ważnych tematach, które dotyczą naszego miasta, które mogą być realizowane, dzięki którym z, z korzyścią odniesie sukces nasze miasto w skali także całej Polski.
A kolejne?
I teraz przed nami drugie, druga debata, na którą bardzo serdecznie zapraszam, o rewitalizacji centrum, dokładnie Żeromskiego. No chyba wszyscy widzimy, jak wygląda nasza ulica. Będą panele dyskusyjne, będzie grono ekspertów. Bardzo serdecznie zapraszam najbliższy czwartek.
Godzina osiemnasta na rogu Moniuszki Żeromskiego, szczegóły na mediach społecznościowych. I ostatnia debata, która będzie kluczową także debatą, czyli Dolina Krzemowa Radomia, czyli co zrobić, aby przedsiębiorców tutaj zatrzymać, więc ułatwienia, przestrzeń dla młodych, także zdolnych radomian, którzy niestety nie zostają w naszym mieście, tylko wyjeżdżają, bo szukają gdzieś innych dróg. Także bardzo serdecznie zapraszam na, na, na te dwie debaty, które odbędą się w niedługim czasie.
No to mamy konkretne propozycje programowe. Mamy przedstawiciela Radomskiego Paktu Samorządowego. Czy, czy i kiedy poznamy właśnie założenia tego paktu? Co poszczególne partie, jakie postulaty wnoszą do tej koalicji?
Polskie Stronnictwo Ludowe, które jest w tym pakcie, jest jednym z sześciu podmiotów, przedstawiło swój program. Zresztą program mamy bardzo rozbudowany, bo on liczy ponad sto stron. Ja mogę przedstawić kilka takich najważniejszych punktów. Zawsze mówimy, że największym atutem Radomia jest jego położenie geograficzne, więc będziemy postulować o rozbudowę lotniska cargo w Radomiu, po to, aby zdrowa żywność produkowana w naszym regionie mogła być wysyłana na rynki azjatyckie i nie tylko, co zabiega poseł Mirosław Maliszewski i są takie możliwości i on mówi, że największym problemem jest logistyka, załadunek, przechowywanie owoców, warzyw i wysyłanie ich na te azjatyckie, nowo otwierające się rynki przed tą branżą. Poza tym deglomeracja, cały czas o tym mówimy, że kilka ważnych instytucji ministerialnych powinno zostać przeniesionych do Radomia. Radom jest teraz świetnie skomunikowany z Warszawą i ta decentralizacja dałaby nam taki impuls rozwojowy. Rozwój Radomskiego Uniwersytetu to jest taki największy katalizator ściągający młodych ludzi do dobrze rozwijających się miast, szczególnie kierunku medycznego, Wydziału Prawa, który jest najmłodszym wydziałem naszego uniwersytetu, jednym z młodszych wydziałów, świetnie się rozwijający. Potrzeba budowy szpitala klinicznego w naszym mieście, żeby Wydział Medyczny mógł się rozwijać. Centrów, centra naukowo-badawcze. Mamy świetnie funkcjonujący Instytut Badawczy Łukasiewicz, któremu potrzebny jest duży zastrzyk finansowy, żeby mógł się dalej rozwijać. Odbudowa zamku, rewitalizacja Śródmieścia. Mamy, Radom jest przepięknym, gubernialnym miastem, które y, ulice Śródmieścia są no, w totalnej ruinie. Kiedy idzie, kiedy idzie się na spacer tymi głównymi ulicami i patrzy na te zrujnowane kamienice, to aż serce boli. Więc będziemy szli także w tym kierunku. Chcemy rozwijać przemysł kulturowy, bo to też jest bardzo ważne. Radom może być bardzo atrakcyjnym ośrodkiem na takie wyjazdy weekendowe dla warszawiaków i tak dalej, i tak dalej. No, tych, mamy konkretny program.
Cieszę się zatem, że, że kończymy naszą rozmowę pewnymi konkretami, a niektóre nawet są zbieżne. No, moimi Państwa gośćmi byli pan Rafał Foryś, dziękuję za rozmowę.
Tak. Dziękuję serdecznie.
I pan Adam Duszyk, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie do programu.
Łukasz Nogaj, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie.
Mocna rozmowa.